Chcę dać mamie super drogocenny prezent.
Tupciu, czy wszystko w porządku? Jesteś zmartwiony.
Tak. Myślałem, że będę mógł kupić mamie super drogi prezent na urodziny. Wszystkie inne są takie piękne. Ja nigdy czegoś takiego nie zdobędę. Moje pieniążki są mało warte.
Nie smuć się, Tupciu. Cenny nie jest ten prezent, który drogo kosztuje. Mama doceni to, co sam zrobisz, ponieważ będzie od ciebie.
Naprawdę?
Naprawdę. Popatrz na te piękne kwiatki, które znalazłeś.
Racja! Ze stokrotek mogę zrobić naszyjnik, taki jak Becia zawsze robi.
Doskonały pomysł. Kiedy byłam młoda, też taki robiłam. Będzie wyglądać jak drogi klejnot.
Tak! Zrobię przepiękny naszyjnik. Ale są śliczne. A to jest ekstra! Srebrne listki sprawią, że mój naszyjnik będzie drogocenny.
Halo? Jest ktoś w domu?
Niespodzianka!
Witaj, kochanie!
O, zaskoczyliście mnie! Niczego się nie domyślałam.
<laughs> Zapraszam wszystkich do stołu. Przygotowałam pyszny urodzinowy obiad.